Hejka kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku podsumowującym filmy, seriale, książki. I chciałabym trochę się skupić na każdym z nich, opisać i generalnie może polecić, może odradzić. Sierpień był takim miesiącem dużo, bardzo filmowym, dlatego że bardzo często spotykałam się generalnie z moimi znajomymi, żeby oglądać właśnie filmy. Tutaj Ola, Justa. Książki na początku były trochę tragedią, natomiast później trochę się zreflektowałam i trochę zaczęłam czytać. Dzisiaj jest 31 sierpnia, ale możliwe, że dokończę jeszcze dzisiaj jedną książkę. Także jeszcze ją zaliczymy do tego jakby podsumowania.
Dobry wieczór, witam Was Jula z przyszłości, która edytuje to. Chciałabym Wam zaznaczyć, że ten film ma spoiler odnośnie materiałów, które pojawiają się w tym filmie. Opisuję tam generalnie fabułę, jednak to nie są takie rzeczy, które poznajecie na samym początku i zdarzy mi się na przykład wspomnieć o czymś, co okazywało się na przykład dopiero w połowie książki. Także jeżeli Wam to przeszkadza, to proszę skipujcie, kiedy usłyszycie o jakimś tytule, który jesteście zainteresowani przeczytaniem, a przeszkadzają Wam spoilery. Buzi!
Pierwszym filmem, jaki miałam okazję zobaczyć, to było It Ends With Us, który by the way byłam na premierze. Aktorzy nie odzwierciedlali wieku bohaterów. Trochę mi to irytowało, dlatego że wszyscy tam mieli 40 lat. I niektórym to nie przeszkadzało, jak słyszałam opinię moich koleżanek, ale dla mnie to było trochę dziwne. Atlas był obrzydliwy, okej. Kontynuujmy. Stylówki. Co Lily miała na sobie przez cały ten film? Jeżeli ja coś tam znajdę, to mogę tutaj wkleić, ale jakby what the hell? To po prostu wyglądało, jakby była ubierana przez swoją mamę i miała 7 lat. Okej. Brak komunikacji Lily w związku. Nie chcę wybierać pod żadnym pozorem Ryla, bo jakby no, jakby wiadomo, że on też zawinił, tak? Jakby on był głównym problemem tego wszystkiego. Natomiast Lily w ogóle nie rozmawiała z nim. Jakby, kiedy na przykład on znalazł ten jej numer do Atlasa pod case'em, ona nawet nie powiedziała, że jakby to nic nie znaczyło, że on to było rok temu, już dawno temu i jakby to, jakby ona nawet o tym nie pamiętała, tylko powiedziała: it's nothing, babe, it's nothing, it's nothing. Lily była bardzo savage wobec Ryla na końcu tej sceny, kiedy ona już leżała w szpitalu z tym swoim dzieckiem. No to było savage, kiedy on powiedział mu coś tam, że czy gdyby twoja córka trafiła na takiego mężczyznę, który robi to, to i to, to chciałbyś ją zostać? I później oni się tam mieli rozwieść, nie? Także to było całkiem spoko. I też jeden fajny cytat, który powiedziała siostra Ryla, nie pamiętam, jak się nazywa, że jako jego siostra kazałabym ci dać mu drugą szansę, ale jako twoja przyjaciółka powiedziałabym, żebyś spierdalała od niego. That was pretty fun. To było rzeczywiście fajne i ten. W całym chyba odniesieniu co do książki, niewiele z niej pamiętam, bo też nie uważałam, że była jakaś świetna, ale nie był to zły film, dałam mu jakieś chyba 3 gwiazdki. Prawdopodobnie tylko dlatego, że po prostu on Nie był w takich gustach, w których ja bym gustowała w filmach. W sensie po prostu on był taki zwykły i jakby nie dał mi żadnych przemyśleń, ani nic takiego, po prostu taki on miał być. To miał być po prostu romans i taki jak Colleen Hoover pisze książki. Także dlatego po prostu oceniałam go tak nisko. Jeżeli miałam go oceniać w formie takiego romansu, to oczywiście chyba dałabym mu jakieś 4 gwiazdki, bo byłby okej. Natomiast po prostu jakby nie było w nim nic takiego, co miałabym zapamiętać, ale oczywiście taki był jakby zamysł filmu i tak by to miało być to. Gdzie śpiewają raki. Dalej obejrzałam ten film Where the Crawdads Sing. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. Co do tego filmu jestem zdenerwowana bardzo. Zacznijmy od tego, że aktorzy byli bardzo dziwni. Cała bohaterka Kai, teoretycznie Kai, ale to jest K-Y-A i ja mówię na nią Kia. I jakby ja nie będę z tego rezygnować, because I love it. Była strasznie dziwną osobą, jakby uważam, że w ogóle nie miała osobowości. Była taką płochliwą myszką i kiedy ja w mojej książce wyobrażałam sobie ją jako taką dziewczynę, taką przebojową, taką, która potrafi, znaczy nie wiem, czy przebojową, bo ona generalnie była nieśmiała, ale bardziej tak, jako taką osobę, która potrafiła sobie poradzić w każdej sytuacji. W tym filmie wyglądała, jakby była po prostu taką nieśmiałą myszką, jakby nie potrafiła w ogóle, nie wiedziała, co ze sobą zrobić, a mimo wszystko przeżyła. Jakby tam sama, co nie? I ja uważam, że ona była za mało wykreowana taką niezależną. Uważam, że relacja Tate'a i Kyi była bardzo wybielona, dlatego że musimy pamiętać o tym, że kiedy oni zaczynali mieć to swoje coś i kiedy miało dojść do stosunku między nimi, to Kia ma 14 lat, a on chyba 19. Dlatego, że oni wtedy już mieli, nie wiem, jakieś 30 lat, jako ci aktorzy. Także to po prostu tego się nie dało zobaczyć i ja uważam, że to było coś, co powinno zostać podkreślone bardziej w tym filmie. Chyba że po prostu oni stwierdzili, że nie będą tutaj robić takiej różnicy wieku. Okej. Był trochę nudny. Ja uważam, że on naprawdę był trochę nudny. Trochę mnie... Jakoś tak, że on był taki bardzo cichy, ta książka też była bardzo cicha, natomiast ta książka rzeczywiście ściągała siebie. A ten film uważam, że był taki mało interesujący. I jeżeli miałabym oceniać go co do książki, to to jest taka różnica. Taka różnica i jakby ja w ogóle... Ten film był taki średniaki, uważam, że naprawdę książka jest o wiele, wiele lepsza. Bardzo też wiele zostało pominiętych wątków w książce co do sprawy sądowej, w której była Kia w tej książce. W książce było opisane o wiele więcej szczegółów. Ja to też rozumiem, bo gdyby to jest jednak film i jakby nie mogliby oni tego wszystkiego zawrzeć jakby tak samo w książce, ale uważam, że po prostu książka była o wiele przez to ciekawsza i jakby w filmie zostało pominięte bardzo dużo wątków, które na końcu jednak dawały taką lepszą, piękniejszą całość. Także tak. Gdzieś śpiewają raki oceniałam bodajże na 2,75 albo 2,5. Co do, jakby jedyne, co w sumie wyobrażałam sobie w ten sam sposób, to były bagna. Bagna rzeczywiście były przepięknym, inscenizacja była świetna, natomiast reszta, wszystkie rzeczy, jakby wszystkie osoby wyobrażałam sobie zupełnie inaczej i trochę mi to zaburzyło patrzenie na książkę.
Tak. No i taka jest moja opinia. Uważam, że o wiele książka jest lepsza i nawet jeżeli nie lubicie czytać książek, to ta książka byłaby super. No. No i polecam po prostu ją przeczytać i zobaczyć, że jest naprawdę świetna, bo I love it. <laughs> Następny film to był Red Notice. Chodziło w nim generalnie o to, że była tutaj jakby dwie grupy ludzi. W sensie była policja, w której był policjant, który później zaprzyjaźnił się z złodziejem, który chciał ukraść wszystkie jajka Kleopatry. I wydaje mi się, że one istnieją naprawdę. I była taka jeszcze typiara, która też chciała te jajka ukraść i oni generalnie rywalizowali o to, żeby te jajka zdobyć. Co do tego filmu nie pamiętam z niego wiele. Uważam, że był bardzo podobny do Ocean's 8, ale jednak przez to, że miał mniej interesujących bohaterów, nie był aż tak dobry jak Ocean's 8. Grał w nim Dwayne Johnson, to jest chyba ten taki łysy i wielki, to nie? Wiecie, o co chodzi, wiecie który. No i co do niego, uważam, że był ok, natomiast nic większego. Bardzo ładna była te wszystkie wodospady, które były na samym końcu tego filmu. Przepiękna jakby inscenizacja była. Bardzo fajny plot twist na końcu. No, całkiem śmieszny, trochę taki niespodziewany, jakby dobrze się na nim bawiłam. Jakieś takie 3 gwiazdki, 3,5 dałam. 'Cause I had fun. Następny film, który obejrzałam, to było Truth or Dare. To był horror polegający na tym, że grupa znajomych pojechała do bodajże Brazylii i tam byli w takim specjalnym klasztorze opuszczonym, w którym jakiś typ inny ich zaciągnął i zaczęli grać w grę Prawda czy Wyzwanie. I później ona jakby pojechała razem tam z nimi, to była taka klątwa, którą oni musieli rozwiązać. I polegało to na tym, że jeżeli nie wykonało się prawdy czy wyzwania, to się umierało. Uważam, że koniec był bardzo niedopracowany i zakończenie tego filmu nastąpiło tak nagle, kiedy przez większość filmu wszystko było ok, powiedzmy, i oni tam grali w tą grę, to oni dopiero tak ostatnie 15 minut nagle wow, o co chodzi? I później zaczęli wszystko to robić tak szybko, żeby to właśnie rozwiązać. To było trochę nieprzemyślane. Film był bodajże z 2013 roku i tam było dużo takich smaczków, że wiecie, jakieś tutaj te skinny jeans, takie właśnie jakieś flanelowe koszule i było czuć, że to jest taki ten. Były też takie żarty o jakiś, nie wiem, Justinie Bieberze czy Arianie Grande. To jakieś takie rzeczy, nie pamiętam już do końca, ale na pewno dało się wyczuć tą taki trochę cringe. I uważam, że był trochę śmieszny, ja kiedy... Znaczy był trochę straszny, natomiast głównie trochę ta fabuła mnie śmieszyła, że oni... Bo to było tak, że kiedy oni mieli tą prawdę czy wyzwanie, to ci ludzie jakby te twarze ich zaczyna się takie... Nie, to po prostu to wyglądało mega śmieszne i zawsze się z tego śmiałam. Chociaż wyglądało trochę przerażająco, not gonna lie. Uważam, że cały plot był całkiem dobry, ale zadział się za szybko. Kolejnym filmem, który obejrzałam, było Legion Samobójców, tak zwany Suicide Squad.
Co do niego uważam, że był spoko filmem akcji. On był trochę iconic, bo wiadomo, jakby bardzo dużo osób go zna i tak dalej, chociaż ja nie uważam, że był jakiś taki nie wiadomo jaki świetny. Nie bawiłam się na nim jakoś najlepiej, może po prostu dlatego, że on był taki bardzo alternatywny i generalnie nie był o takim świecie, który mnie interesuje. Był też bardzo surrealistic, tak, taki jakby, że on by się w życiu nie wydarzył jakby normalnie. I to trochę było takie dla mnie dziecinne, I don't know. Po prostu był okej. Jakby I had fun, ale jakby nothing else. Jeśli chodzi o kolejny horror, który obejrzałam, czyli Unfriended, to jest horror, który generalnie dzieje się na komputerze i chodzi w nim o to, że jest grupka znajomych, która ma swój własny czat na Skype'ie wtedy, bo to też było chyba z 10 lat temu nagrywane. I nagle do ich wideoczatu pojawia się jakaś osoba, która nie ma kamerki włączonej, nie ma mikrofonu włączonego i oni się zastanawiają, kto to jest. A później okazuje się, że on zmusza ich wszystkich do zabijania samych siebie, bo zna ich najwewnętrzniejsze sekrety i jest takim duchem ich przyjaciółki, która z paręnastu lat wcześniej umarła. To bodajże była jej 10. rocznica śmierci. I on tak właśnie się tam zrespił i powoli ich wszystkich zabija. Mi się wydaje, że on trochę rył banie, tak szczerze. W sensie, bo jego jakby cały koncept był nagrany jakby na laptopie i nie było zwykłych shotów, jakby wszystko działo się, oglądałeś po prostu ekran laptopa jednej z bohaterek i to było naprawdę moim zdaniem mocne. Też wszystkie te takie research, które ona robiła, nagle były jakieś wiadomości, ktoś tam wysyłał, też trochę było banie. Nie uważam, że on był jakiś mega mocny, ale na pewno był bardzo ciekawy i inny niż wszystkie. Tak samo, co do tego nagrania, kiedy to było, to wszystko było właśnie w tych takich latach 2013, także to też było czuć. Trochę było to cringe'owe tak samo, bo ona tam miała takiego chłoptasia, nieważne, jakby zrozumiecie, jeżeli to obejrzycie. Ja uważam, że był taki fajny, całkiem ciekawy. Przechodzimy moim zdaniem do takich dwóch najlepszych filmów w tym miesiącu. Zacznijmy może od Jaws, czyli Szczęk. Zajebisty. Oglądałam go razem z Justyną i obydwie uważamy, że był naprawdę super. Był bardzo wielowątkowy, jakby te wszystkie rzeczy działy się takie, że było wiadomo, dlaczego oni postępują, jak postępują. Tak samo ten burmistrz, on też miał swoje sposoby, on był tym czarnym charakterem jednak, natomiast on też miał swoje powody, dla których podejmował takie decyzje, które podejmował. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi w Szczękach, to chodzi tutaj generalnie o to, że nagle ludzie w wiosce w USA, nie wiem, w jakim stanie, nie pamiętam, zaczynają umierać nagle w morzu. No i później szybko się okazuje, że to są ataki rekina, który był generalnie wielki i musieli go zabić. Miał mega fajny vibe, jakby to jest mega stary film, ale naprawdę uważam w ogóle, że jeżeli chodzi o takie efekty, no to wszystko było okej. Oprócz tego, że było widać, że czasami te manekiny były rzeczywiście takie manekinowe, to na przykład ten shark, jakby ten cały rekin, ja nie mam pojęcia, oni go to nagrali, ale on był bardzo realistyczny, jakby naprawdę on Wszystko jakby co, jakby jak on pływał w ogóle, jak oni później go wydobyli, to serio było realistyczne. I nie było widać, że to jest taki film, który rzeczywiście nagrany został 40 lat temu. Czy nawet już prawie 50. Tak, jeżeli chodzi właśnie o taki cały wydźwięk, uważam, że był spoko. Nie był jakiś bardzo straszny, no bo wiadomo, że to miał być horror, no ale jednak to jest o rekinie, czyli jakby tam nie było jumpscare'ów, co nie? Jakby to jest jakby normalne moim zdaniem. Był jeden taki fajny, ale on rzeczywiście był fajny, on nie był taki chamski, no nie? Tak rzeczywiście to jest taki dobry, dobry klasyk, dobry horror, który możecie sobie obejrzeć na na przykład jak jesteście gdzieś nad wodą, to jest takie całkiem fajne. Oceniam go na 4,5 gwiazdki, także super. Ostatnim filmem, który obejrzałam w tym miesiącu, było Saltburn. Razem z Zosią Borodzicz na naszym nocowaniu oglądałyśmy go. Był mocno zryty, ale uważam, że miał zajebisty vibe w ogóle. Ten główny bohater jakby do końca samego nie było wiadomo, czy on jest tym dobrym charakterem, czy tym złym. Ja miałam różne teorie na temat jakby tego ich domu, w którym oni byli. Aha, przepraszam, Saltburn, chodzi w nim o to, że był chłopak, który zaprzyjaźnił się z takim popularnym chłopakiem na swojej uczelni w Oksfordzie i pojechał na wakacje do ich takiego domku letniskowego, w którym oni spędzali właśnie całe te 3 miesiące, czy tam 2. No i wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy. On miał trochę obsesję na punkcie tego popularnego chłopaka i w ogóle. I był mocno zryty ten film, natomiast uważam, że był serio zajebisty. Miał mega fajny taki jesienny vibe, także na teraz idealnie. Może tak za jakiś miesiąc, co nie? Ten facet był trochę dziwny i było widać, że jest niezrównoważony psychicznie, ale serio uważam, że ten film był fajny. Jakby było parę scen, które były mega dziwne. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to wiecie, jeżeli nie, to nie będę wam tylko zdradzać, bo może obejrzycie, bo ja serio polecam. No i co? I tak trochę w ogóle miałam wrażenie, że to jest takie Stowarzyszenie Umarłych Poetów, ale bardziej takie bardziej kameralne, co nie? Bo jakby tam nie było szkoły, szkoły, tylko po prostu był taki sam vibe, takie jesieni, takie brązowe, takie vibes i w ogóle. No i właśnie do tego te wszystkie dziwne sceny, których oczywiście w Stowarzyszeniu Umarłych Poetów nie było, ale jakby mam wrażenie, że tak jakoś tak się składają do siebie. Lecimy do seriali. Na samym początku sierpnia, kiedy wracałam z obozu, obejrzałam La Primera Vez. To jest kolumbijski serial o liceum dla chłopców, do którego dołącza dziewczyna. I ona jest taką feministką, czyta książki, jest taka bardzo niezależna, taka, no wiecie, o co chodzi. I ona sobie dołącza i dołącza do takiej grupy chłopaków, którzy potem się zaczynają dziać różne rzeczy, takie bardziej normalne, jakby nic jakichś takich strasznych czy coś. Takie rzeczywiście, on jest taki po prostu o takiej grupce znajomych ze szkoły. Tylko to się dzieje jakby w latach 70., 80., także też jest taki fajny akcencik. Ma też bardzo dużo fajnych wątków historycznych z lata, znaczy generalnie z Kolumbii i z czasów, kiedy właśnie Dziwne rzeczy się działy w tamtych czasach w Ameryce Południowej. Wszystkie strajki i w ogóle takie rzeczy są bardzo opisane i są podkreślane w tym serialu, co moim zdaniem ma bardzo fajny też wpływ na bohaterów i na to, co się dzieje jakby z ich głowami. Wtedy jest po hiszpańsku, także jeżeli się uczycie hiszpańskiego, to możecie się też trochę podszkolić. I ma bodajże dwa sezony, ale trzeci też będzie na pewno nagrywany. Oglądało mi się go bardzo przyjemnie and I love it. Czekam na trzeci sezon. Później tak trochę randomowo, ale obejrzałam Przewodnik po zbrodniach według grzecznej dziewczynki. No okej, w sensie nothing special, nawet się za bardzo do niego nie wciągnęłam, ale po prostu tak oglądałam na poczekaniu. Nie był jakiś super, a aktorzy mnie nie pochwalili, znaczy nie powalili. Czytałam też książkę i uważam, że rzeczywiście była lepsza. Główna bohaterka, mimo że pasowała do tej roli, to mi nie pasowała, bo wyglądała inaczej w mojej wyobraźni. Taki trochę mysterious, ale serio nie uważam, że jest jakiś super ten serial. I ostatni serial, który obejrzałam w tym miesiącu, dokładnie pierwszy sezon, jestem chyba teraz w połowie drugiego, to jest Szkoła dla Elity. Głównie dlatego, że jest po hiszpańsku. Co ja o nim uważam? Jest całkiem fajny, uważam, ale myślę, że dopiero jakby teraz, kiedy jestem na tym drugim sezonie, coś się tam zaczyna dziać fajnego. Obejrzałam sobie też z uwagą ten pierwszy, ale ten rzeczywiście, ten drugi będzie mocny. A słyszałam od Zuzi Beredy, że trzeci jest najlepszy. Także wydaje mi się, że do trzeciego obejrzę, a później już przestanę, dlatego że podobno właśnie ta reszta jest beznadziejna. Chodzi w nim o to, że jest morderstwo jednej dziewczyny z ich klasy, z klasy takiej, tego liceum elitarnego dla stypendystów, ale głównie dla takich dzieciaków z bogatych rodzin. I tak dzieją dziwne rzeczy. Aha, i w ogóle co jest śmieszne, to mam wrażenie, że w tych takich hiszpańskich serialach, które szczególnie są przez Netflixa, to tam jakby są wszyscy ci sami ludzie. Chcę porównać La Casa de Papel i Elite. Tam macie dosłownie chyba czterech czy pięciu tych samych aktorów. Plus jeszcze Valentino, to jest typ Soy Luny, który gra w Soy Lunie, a jeszcze na okładce z Elite, ale jeszcze nie doszłam do tego momentu, w którym ona się pojawia. Też Soy Luny jest ta dziewczyna taka, ta niemiła taka, jak ona się nazywa? Chyba na A, ale I don't know. Dobra, nieważne. Generalnie są ci sami aktorzy i to jest, w sumie nie wiem, czy to jest fajne, czy to nie jest niefajne. Chyba mi się wydaje, że jest fajne, bo lubię widzieć takie podobne twarze, co skłania mnie do tego, że muszę obejrzeć La Casa de Papel znowu, bo to był mój pierwszy serial, który oglądałam i mega potrzebuję obejrzeć go jeszcze raz. Moving on to books. W tym miesiącu, co prawda skończyłam tylko trzy książki, natomiast jeżeli chodzi o generalnie czytanie książek, to czytałam ich więcej. Zaczęłam na pewno trzecią część Wojny Makowej i Miedziaki, który też skończę, myślę, że dosłownie jakoś tak 3 września, bo to jest już jestem w połowie, ale po prostu nie wzięłam tej książki w ogóle do mojej babci. Lalka.
Przysięgam, to jest tak beznadziejna książka, w sensie, nie wiem, jakby po prostu nie mogę się w nią wciągnąć. Ona dosłownie sama po prostu, ja sama usypiam, kiedy ją czytam. I ja nie mogę po prostu się przy nią przebrnąć. Prawdopodobnie kiedy pani Alina mnie zmotywuje, to ja ją przeczytam jeszcze w tym roku szkolnym. Ale tak to będzie dla mnie ciężkie, to będzie takie, takie męczące, że ja nawet nie chcę w ogóle o tym myśleć. Pierwszą książkę, którą przesłuchałam w tym miesiącu, to jest Wakacje pod morzem. Opowiada o takiej dziewczynie, która przyjeżdża do hotelu do pracy razem ze swoim bratem i tam zaczyna się dziać różne rzeczy, które dzieją się pod morzem. Tak, nie będę mówić więcej, bo może kiedyś przeczytacie, ale uważam, że ta książka była całkiem śmieszna. W ogóle, co jest ciekawe mega, kiedy przyjeżdża tam dziewczyna z tym swoim bratem, tam przychodzi ich taki przyjaciel z dzieciństwa, i który on jakby zajmuje się tym hotelem i zaczyna im mówić, że witajcie w hotelu Bursztyn. I tam później wszystko jakby leci z Taco, z hotelu Marmur. Co było mega śmieszne takie nawiązanie i było mega w ogóle przyjemne do słuchania, bo poznałam co nie to wszystko. I to też jest takie fajne inspiration. Jeżeli chodzi o więcej, to dosłownie było tylko kiedyś jeszcze wspomniane, że chłopak słucha Taco. Przesłuchałam tą książkę w ogóle bardzo szybko, bardzo się nią wciągnęłam i nie uważam, że była jakaś świetna, ale jeżeli chodzi o takie do słuchania i w ogóle, kiedy już miałam dosyć wszystkiego, ani podcastów, ani muzyki, to fajne było do przesłuchania. Dałam jej chyba 3 gwiazdki, czy 3,5. I wiadomo, nie skłoniła mnie do większych przemyśleń, natomiast nie była zła. Jeżeli też jako obyczajówka też miała coś sobie takiego ciekawego, ciekawszego, czego nie ma w większości jakby obyczajówek. Było trochę lepiej, uważam. I właśnie, ja w sumie całkiem ją polecam, szczególnie właśnie na taki okres wakacyjny, który właśnie się skończył. Ale it's okay, it's okay. Idziemy dalej. Lolita. Lolita jest książką absolutnie okropną, absolutnie obrzydliwą. Wzbudziła we mnie tyle okropnych emocji i w ogóle sprawia, że za każdym razem, kiedy miałam ją dokończyć, bo przeczytałam praktycznie całą, to miałam ochotę po prostu się pożygać i zrobić wszystko, żeby tylko tej książki nie dotykać. Dokończyłam ją, o, koniec był absolutnie okropny. Jestem w ogóle przerażona tą książką. Nie polecam wam jej z żadnej strony, nie chcę, żebyście jej czytali, bo naprawdę jest obrzydliwa, jest okropna. Nie, w ogóle nie wiem w ogóle, co ja mam na jej temat powiedzieć. Odrazę. Czuję po prostu ogromną, jedną wielką odrazę do tej książki. Nie mam pojęcia, co autor sobie myślał. Nawet nie przeczytałam jego wyjaśnień po tej książce, bo zawsze było, że Władimir Nabokow o Lolicie. Ale nie przeczytałam tego. Chciałam tą książkę i po prostu.
Po prostu ją oddać już, już nigdy więcej na nią nie spojrzeć. To jest całkiem fascynujące, że książka może takie emocje wzbudzić w osobie. We mnie, szczególnie, że ja jestem całkiem czytelnikiem, który nie jest taki, wiecie, początkujący. Jakby ja czytałam różne, różne rzeczy na książkach. Czytałam Wojny Makowe, które były też bardzo brutalne, ale to jest w taki sposób właśnie niebrutalny, brutalne. I to jest posrane. Serio, jakby opowiada to generalnie, no nie wiem, czy pewnie mi się wydaje, że wy słyszeliście o fabule tej książki, no ale generalnie chodzi o to, że jest mężczyzna, który zakochuje się w córce swojej dziewczyny. W sensie on najpierw zakochuje się w tej dziewczynie, małej dziewczynce, a później dopiero zakochuje się w jej matce, żeby specjalnie się z nią poślubić. I później, kiedy oni się już poślubiają, to ta matka ginie w wypadku samochodowym i on musi się zająć tą małą Lolitą, która ma lat, nie wiem, 13 wtedy może. I później oni tam dorastają, oni tam podróżują po tym świecie, on ją gwałci, w ogóle wszystko. I jeszcze on, jakby ta książka jest z jego perspektywy i on to naprawdę pisze, jakby to naprawdę była miłość, jakby to było coś, co on robi jakby dla nich. On jest po prostu tak zaślepiony tym, po prostu. Nie, naprawdę, nie mogę. Nie mogę. Klasyka najgorszego gatunku, w sensie naprawdę, jakby nie uważam, że każdy powinien przeczytać, nie uważam, że ta książka jest w ogóle dla kogokolwiek napisana. I w ogóle oceniam ją na chyba jakąś, znaczy nie oceniałam jej w ogóle, ale oceniałbym ją na jedną gwiazdkę, chociaż nie oceniałam jej dlatego, że to, jakie ona we mnie emocje wzbudziła, jest całkiem crazy, że ktoś potrafi napisać taką książkę i dlatego może jest na tyle fascynująca, że nie oceniłam jej jakby tak rzeczywiście. W tej książce jest taki cytat, który właśnie pozwolę sobie przytoczyć. A ja wpatrywałem się w nią i wpatrywałem, wiedząc już z całkowitą pewnością, jak to, że umrę, iż kocham ją ponad wszystko, co widziałem lub wyobrażałem sobie na ziemi, albo czego się spodziewałem gdziekolwiek indziej. Jakby to było o kobiecie jego życia, I would probably cry. Ale kiedy ja sobie wyobraziłam, że to była dziewczyna, która wtedy miała 17 lat, a on miał jakieś 50, to po prostu nie chcesz o niej więcej mówić. Jeżeli macie taką psychę i chcecie ją przeczytać, jeżeli was zaintrygowałam, to nie polecam. Fun fact, czytałam ją od majówki. Zajęło mi 4 miesiące przebrnięcie przez tą książkę. W takich ogromnych w ogóle odstępach, bo nie mogłam się zabrać w ogóle tą książkę, ale mówię już dobra, już jak zostało mi 30 stron, a czytam 50, to muszę ją skończyć. No i skończyłam. Nie polecam i tyle mogę o niej się wypowiedzieć. To by było na tyle w sierpniu z moich konsumpcji. Jeżeli macie jakieś takie wasze ulubione filmy, które chcielibyście mi polecić, książki, filmy, seriale, to piszcie mi albo w komentarzach, albo na priv. Zapraszam was bardzo serdecznie do tego, bo ja z chęcią je przetestuję, z chęcią przeczytam i zobaczę i ocenię moją też opinią.
Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. A, jeszcze nie zarabiam z tego, ale zacznę. Nie no, żartuję. Może kiedyś, daleko w przyszłości. Ale tak, generalnie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wrzesień będzie bardziej obfity w książki, bo trochę się nie postarałam w tym miesiącu. Ale zaczęłam ich wiele, także wydaje mi się, że skończę też wiele. No i tak, dziękuję wam bardzo. Buziaki 102. I to była dla was Jula Barańska. Bye!